Hej, hej, witajcie ponownie w podziemiach. Mamy za sobą niezłą przeprawę. Musieliśmy uciekać przed dość mocno uzbrojonymi jednostkami. Teraz już najwyraźniej dali sobie spokój, więc
Tess, tutaj. Pójdziemy tą rurą.
chyba będziemy mogli trochę spokojniej
Możemy przejść tędy.
Nie oddalaj się, Ellie.
Sorki Joel, że tak wszedłem prosto w wodę. Chciałem powiedzieć, że będziemy mogli chyba teraz trochę spokojniej się przemieszczać. Tyle, że jesteśmy no właśnie w takim
Wow, czekajcie, czekajcie.
niezbyt przyjemnym miejscu.
Zbieramy się. Wzywają nas z powrotem. Wracamy pod mur. Słyszeliście? Kontynuować załadunek. Ruszać się!
Chodźcie.
Załadunek? Ciekawe jaki załadunek. Co tam będą ładować? O, rety, rety, gdzie my w ogóle jesteśmy?
Chyba już poszli.
Słuchaj, jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
O Jezu.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal, nie prosiłam cię o to.
Ja też nie, też. Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem. Tędy! Jeśli pójdziemy przez centrum, dotrzemy do ratusza przed świtem.
Miejmy nadzieję.
No dobrze. Joel na pewno ma trochę racji. Założę się, że nie czeka nas nic przyjemnego po drodze. No ale jeśli rzeczywiście jest jakiś cień szansy, chyba jednak warto sprawdzić. Co nie zmienia faktu, że to ogromne ryzyko.
O kurde. Więc to tak wyglądają te budynki.
Z bliska. Ale wilgachno. Więc co się stało?
Tereny wokół strefy kwarantanny zostały zbombardowane. Chcieli zabić jak najwięcej zarażonych. Dobry plan. Niestety doraźny.
Dość duży teren tutaj jest do zbadania, ale już chodźmy.
Co to do cholery było?
Tess, słyszałaś?
Tak, ale to było daleko.
I jesteśmy bezpieczni?
Chwilowo. Chodźcie.
No cóż, nie brzmiało to jakoś radośnie.
Cholera, ale...
Co my tu mamy?
O, jest i nasz ratusz. Tutaj.
Musimy ominąć ten żelazo.
Aha, to my tędy musimy iść, tak? To chwila, na co one tam patrzyły? Przepuśćcie mnie jeszcze. Aha, okej, czyli to jest ratusz, tak? No dobrze, no to idziemy tędy. Wszedłem tu z ciekawości, bo zauważyłem tę dróżkę, ale jednak musimy tędy iść. Da się tędy zejść? No, chyba nie. No, to znaczy da się, ale dalej byśmy już nie poszli. A czyżby tędy? Jeszcze spójrzmy tam, bo tam jest mnóstwo świateł.
Znalazłaś tam coś? Szukaj dalej.
Czyli tam jest ta strefa, z której
Teraz trzymaj się blisko Tess.
wyszliśmy. Okej, dobra, idziemy dalej. Gdzie one już poszły?
Ej, Tess!
Gdzie one są?
Coś go rozszarpało. Umarł niedawno.
Czy to źle?
Być może. Lepiej stąd chodźmy.
Aha, tutaj, okej. Jest tak ciemno, że nie zauważyłem. Chyba musimy iść jeszcze wyżej. O, coś tu mamy. Dobrze, bardzo dobrze. Okej, no to idziemy na górę.
Ach, następny cholera.
Okej, co to tutaj mamy?
Przybycie, brak kontaktu, patrol przemieszcza się w kierunku, brak kontaktu, brak kontaktu. Kontakt słuchowy, zarażeni w drugim stadium. Wiele zarażonych. Otoczony, wycofany do wnętrza budynku.
Wygląda na to, że zginęli, czekając na wsparcie.
No nie brzmi to dobrze. W którą stronę teraz?
Kurwa mać. Klikacz.
Dobre pytanie.
Tak wyglądasz kilka lat po zarażeniu.
Oni w ogóle coś widzą?
W pewnym sensie.
Ble.
Wykorzystują fale dźwiękowe.
Jak nietoperze?
Tak. Jeśli zaczną klikać, musisz się schować, inaczej cię namierzą.
Fuj. Okej, zakładam, że musimy tędy przejść gdzieś. Ale to w takim razie cofnijmy się jeszcze trochę. Zobaczcie. Test, przepraszam. O, dzięki. Sprawdźmy najpierw tutaj. O, właśnie. Okej, dobra. To teraz możemy iść tam dalej.
Mam wrażenie, że ten budynek zaraz się zawali.
O! Suplementy zwiększają twoje umiejętności przetrwania. Uuu, fajnie. Bardzo dobrze. Spójrzmy chwilę. Aha. Dobra, a może byśmy tak stworzyli to. A, okej, dobra. I to nam zużywa te materiały podświetlone. Dobra.
Uwaga na głowy.
Wszystko super. Wszystko jest super.
No <laughs> nie powiedziałbym. No ale trzymajmy się tej wersji. Dobra, im więcej zapasów, tym lepiej.
Pomóż mi z tym.
Okej.
Nie, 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 nie. Oho.
Nic ci nie jest?
Nic mi nie jest.
Fuh.
Poszukajmy jakichś zapasów.
Rany! Ale to była jazda!
O tak, tak jak mówisz. O! Coś innego tu było.
Masz, opatrz ranę.
Dziękuję ci.
O! Nowy schemat. Ach, możemy stworzyć sobie apteczkę. Dobrze, bardzo dobrze. Chwila, apteczkę mamy. I teraz... O, w ten sposób, dobra. Okej. Chwila, możemy tu... Tak, możemy tu przejść. A co tutaj będzie? A! Okej, czyli tych ostrzy też możemy używać do... O, to się opłacało. Okej, to się opłacało. A zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Czyli są drzwi, które możemy otworzyć ostrzem. Myślałem, że będą używane tylko do... Chociaż nie, może lepiej cegłą. Że będą używane tylko do właśnie takiego cichego wybijania przeciwników. Okej, dobrze. To co? To teraz dalej korytarzem.
Chodźcie, musimy się stąd wydostać. O, rany.
Okej, tu jest zawalone.
Na górze. Zobacz.
Jesus.
<laughs> Jesus. Pusto. No dobra, to teraz chyba na górę.
Sprawdź, czy jest przejście.
Dobra. Czysto. Chodź, Ellie.
Dobra, twoja kolej.
No chodź.
Aha, w ten sposób myślałem, że będę mógł ją podsadzić.
I już. I proszę. Okej. No da. Chodź. Okej.
O.
Klikacze?
Cholera, szybko, szybko, szybko!
Fuck. Ble. Okej, no dobra, to teraz musimy bardzo uważać. O, jesteśmy tuż obok ratusza. Ale z tego co wiem, z jednej notatki, którą czytaliśmy niedawno, klikacze nic nie widzą. Więc póki będziemy cicho, powinienem mieć możliwość do nich podejść i po cichu załatwić. Tylko <laughs> muszę pamiętać o tym, ile mam ostrzy.
Joel! Tutaj!
Nie krzycz! Okej, chyba ten jeden tutaj tylko był. Najpierw się rozejrzymy. O, właśnie, właśnie. Warto jest zawsze sprawdzić teren, zanim się ruszy dalej. Okej, idziemy.
To by było na tyle.
Kolejny.
Ellie, nic ci nie jest?
Poza tym, że mam pełno w gaciach? Nie, w porządku.
W drogę.
Na szczęście jest tu wszędzie dużo wody. <laughs> Gdzie w drogę? Tutaj? Chyba tutaj.
Za moment.
O!
Bardzo panie proszę.
Dobra, w drogę.
To nie było zbyt subtelne.
Przejście jest zawalone. To co, wracamy się?
The Goldstone Building.
Ach, to jakieś szaleństwo.
Oho, ho.
Tylko nie patrz w dół.
Co? Chyba żartujesz.
O, ja cię. No cóż. Trasa widokowa, nie ma co. Ło, tam jaka kopuła złota. Bazylika w Licheniu pewnie. O, ja cię kręcę.
Chodź, Ellie.
Tak.
No lepiej szybko idź.
Patrz w dół.
Nie ma co tu zostawać.
Patrz w dół. Wszystko gra.
Okej. Spokojnie.
O rany.
Huh. Cały czas się kręcimy wokół ratusza. Przynajmniej jesteśmy blisko, więc gdzieś pewnie znajdziemy drogę, żeby do niego dotrzeć. Dobra. O, rewolwer. Nowa broń. O! Miejsca na broń. Możesz przenosić więcej sztuk broni niż masz kabur. Dodatkową broń przechowujesz w ekwipunku. Możesz jej użyć w dowolnej chwili. Wybierz broń, przytrzymaj X, aby otworzyć ekwipunek. Wybierz broń, której chcesz użyć i puść X. Aha! Ok, czyli wybieram to, trzymam X i mogę sobie zmieniać. Aha, dobra. Okej. Dobrze wiedzieć. Nie mogę się ruszyć. Może muszę zmienić jednak.
Biegacze.
Aha, okej, czyli musiałem zmienić.
Idę to sprawdzić. Zostań z dziewczyną.
Więcej amunicji mam do pistoletu niż do rewolweru. Aha, muszę zejść tam na dół. Okej, może jeszcze sobie zróbmy dodatkowe ostrze, żebyśmy mogli ich po cichu załatwiać. Okej. Dobra, to teraz będę musiał tutaj pewnie oczyścić teren, zanim one będą mogły zejść. Uuu. Okej, rura jest dużo mocniejsza. Tutaj kogoś mamy. Okej. Dobra, czyli tych zwykłych, dopiero niedawno przemienionych, możemy dusić tak jak zwykłego człowieka, zdrowego człowieka. Wow. Za to klikaczy możemy chyba tylko ostrzem po cichu załatwić. Wow. Już myślałem, że w tą stronę pójdzie. Tam jest chyba jeden klikacz i dwóch... <gasps> Trzech! Wow! Trzech biegaczy. Wow, tamten idzie. Oby mnie nie zauważył.
Chciałem szybko przejść do tego pomieszczenia, ale już za późno. Okej, dobra. Wszedł tam. Spróbuję pójść za nim. Gdzie on jest? Nie! Nie, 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 nie. Wow, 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 nic nie widzę. Puśćcie mnie. Aj, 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 aj. Nie. Ach. Zawaliłem sprawę. Nie, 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 nie. Wow. Nie, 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 nie. Wow. Okej. Kolejne podejście. Jest naprawdę trudniej niż myślałem. Trzeba mega uważać, naprawdę. Uuu, nie, nie. Dobra, spróbujmy może podejść tutaj. Tu jest jeden gość. I tam jest też jeden. Pytanie, gdzie pójdzie tamten? Czy on też tutaj schodzi? Okej. Nie. Cicho, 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 cicho. Nie, nie, nie. Szybko, szybko. Nie, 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 nie. Ajajajajaj. Szybko, szybko, szybko.
Załatw go. O, o rety.
Dobra, chodźcie na dół.
Okej, poszło całkowicie nie tak, jak chciałem.
Jestem pod wrażeniem, Joel.
Wynośmy się stąd.
O, ja cię kręcę. Naprawdę. Chciałem najpierw tego klikacza załatwić, bo on jest bardzo niebezpieczny. Jak już cię wyczuje i podbiegnie, to właściwie już po tobie. No ale niestety, kurczę, na tyle ich dużo tutaj było, że no nie dałem rady. No nic, dobrze, że w ogóle przeżyłem. Uch. Dobra. Rozejrzę się dokładnie, znaczy no w miarę dokładnie, czy coś tu jeszcze leży. O, rety. Okej, nic, co mógłbym podnieść. No dobrze, no to idziemy dalej. Okej. Jest dalej amunicja. Dobra, odsuwamy to.
Dobra, Tess, idź.
Dobra, czekaj. Pomóż mi.
No, to jest dość ciężkie. Okej. Super. Dobra, jesteśmy dalej.
Widzisz? Nic mi nie jest.
Aha.
Uff.
Wow.
Oby tutaj nie było
Idziemy na dół.
Nie ma co zwlekać.
Okej, to wygląda niebezpiecznie. Oby tutaj nie było kolejnych zgraj
Jest przejście.
przemienionych.
Uwaga na plecy.
No dobra, chyba musimy tutaj gdzieś zeskoczyć. Aha, dobra, to już jest za wysoko. Dobra, to idziemy tędy.
Myślę, że jak odzyskamy broń, powinniśmy zrobić sobie małą przerwę.
Robimy małą przerwę?
To ty wciąż powtarzasz, żeby nie zwracać na siebie uwagi.
A ty zawsze mnie ignorujesz.
O, nie tym razem.
Uwierzę, jak zobaczę.
No nie powiem. Mała przerwa zawsze, zawsze przydatna. Chwila. Tędy musimy pójść? Chyba tak. Jeszcze się rozejrzę trochę. Tak, dobra. No, halo. No. Dobra, do góry.
Tędy.
Schodzimy w dół, więc wróży to w miarę dobrze, bo będziemy się zbliżać do ratusza. Co my tu mamy? Tabletki, okej, dobra.
Popatrz na rękaw. To świetlik.
Tak. Nie mają łatwego życia ani w mieście, ani poza nim. Oby ktoś na nas czekał w umówionym miejscu.
Mołotow.
Będzie dobrze.
Używaj mołotowów, by zabijać wielu wrogów naraz. Płonący przeciwnik może podpalić innych. Okej, dobrze. Rzucaj mołotowami po łuku za pomocą L2, aby trafiać przeciwników chowających się za osłoną. Rozważnie zarządzaj zasobami. Mołotowy wymagają tych samych składników co apteczki. Okej, dobra. Trzeba będzie sobie rozplanowywać wszystko w odpowiedni sposób. Dobra. Ale to może być naprawdę przydatne. Okej. Chyba musimy przejść gdzie indziej. Okej. Spotkanie z drugim zespołem świetlików przy ratuszu. O, mają opis Ellie też.
Przyszli ze strefy kwarantanny.
Widzisz? To nie nasi.
Czyli co, tędy? Tak. O nie.
Tam widzisz ich?
Cholera! Boże, już prawie wyszliśmy. Joel, pójdziesz przodem, ja obstawiam tyły. Ellie, cokolwiek się wydarzy, masz się trzymać blisko niego.
Jasne.
Skoncentruj się.
Jasne.
Okej. Klikacze skradanie. Klikacze mogą cię usłyszeć, nawet gdy twoja postać jest schylona. Wychyl delikatnie lewy analog, aby poruszać się po cichu. Jeśli klikacz cię usłyszy, zatrzymaj się i poczekaj, aż zagrożenie minie. Okej, dobra. Ale to już następnym razem, bo to ostatnie starcie trochę mnie wykończyło. Do zobaczenia za jakiś czas.